Rozmawiamy z Kamilem Sierdzińskim, lewym pomocnikiem Barcelony.
Witam.
Witamy serdecznie. Współpraca z Neymarem i Messim się układa?
Jak najbardziej, to spełnienie moich marzeń. Zawsze chciałem zagrać z Leo Messim. Neymar jest moim zawodnikiem. Zobaczymy, no. Jeszcze na razie nic wielkiego nie pokazał. Czekam, aż przebłysnie.
Aha, czyli pan trochę, widzę, wymaga od zawodników, z którymi gra na boisku.
Oczywiście sam gram na najwyższym poziomie, więc chcę, żeby też drużyna grała jak najlepiej.
Mhm. No dobrze, to może zdradzi nam pan, za jaką kwotę pan przeszedł z KS Pniewo?
20 tysięcy złotych.
20 tysięcy złotych transfer z Pniewa do Barcelony, no to chyba drobne pieniądze.
Tak. Bardzo drobne, no. Klub
Na tyle się pan ceni?
na tyle mi wyceni.
Na tyle pana wyceniono, no to chyba kiepsko.
No, niestety, no tak wyszło, ale no pieniądze nie grają roli. Teraz gram w pierwszym składzie, jestem do kadry Polski, więc kwota nie mówi. Nie, kwota.
Ale się trener uśmiał.